Smileslow, wiem, o czym marzysz.
Co to? Halo?
O łapkach i o subskrypcjach.
Co jest grane? Ale nie, nie wcale, wcale o tym nie marzę, nie!
Widzowie.
Nie chcę.
Widzowie, zostawcie łapkę oraz subskrypcję.
Ej, wyjdź z mojej głowy, Matruner, to ty?
Koniecznie.
Ma- Matruner?
A kto inny?
Co? Gdzie ty jesteś?
No, a kto inny? W twojej głowie.
Ej, no halo, ziom. Jak, jak ty, czemu wychodź z mojej głowy? Jak ty wszedłeś do mojej głowy?
Jestem w twojej głowie, Smileslow.
Co, co jest grane? Wypadł z mojej głowy, ale już! A, coś, coś dzieje nie tak, no. Czemu ja mam głos jakby Matrunera w mojej łepetynie?
To twoje myśli, Smileslow.
Ej, jeśli są moje myśli, to o czym teraz myślę? No o czym?
Myślisz o nocy, w której się zamienisz w bestię.
To? Nie, wcale tak nie myślę, na pewno nie. Ja nie jestem żadną bestią, jestem normalny, yy, w miarę normalny, tak trochę.
O, patrzcie, Smileslow tam stoi.
Yy, a o czym teraz myślę? O czymś innym, o, o czymś innym, o czym teraz myślę?
Smileslow. Myślisz teraz o czerwonym kwiatku, który przed tobą stoi.
To skąd to wiesz? Jak, a, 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 co? Gdzie ty jesteś niby?
Serio on o tym myślał? <laughs>
Uuu, gdzie matruner? Kto to gada do mnie? Jakiś dziwny głos. Eee, akurat o łapeczkach w górę pomyślałem, ale...
To nie ja, matruner, to twoje myśli. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Koniecznie z dzwoneczkiem.
Ej, widzowie, i, jeśli wy słyszycie ten głos jakby w mojej głowie, to zostawcie łapeczkę w górę, zobaczymy, ile osób słyszy ten głos.
Ej, on myśli, że to serio ja. Znaczy, o, że to jego myśli.
I, i też pamiętajcie o subskrypcji z dzwonkiem, cokolwiek by się nie, nie stało, to wbijamy dziewięćset tysięcy, mało brakuje, a na milion subów pokazuję twarz i będę nagrywał filmiki codziennie z kamerką.
A teraz myślisz o milionie subskrypcji.
Tak myślę o tym. Matruner! Matruner? Ej, widzę ciebie! Na drzewie.
I cześć Smileslow, hej, co tam u ciebie słychać?
To jest grane! Słyszałem jakby w głowie jakiś głos, który mi mówił dziwne rzeczy.
Jak tam żyjesz?
Czy to ty byłeś?
Yy, wcale, że nie, to nie ja.
Yy...
To może Nubek
A kto niby? Kto był w mojej głowie? O,
Siema,
albo Freddy.
Nubek!
chłopaki.
Kto był w mojej głowie?
To może Nubek albo Freddy.
Przyznawać się, ale już! Kto wchodzi do mojej głowy? Ty czy ty?
No ja
A jak tam wejść?
Bo...
nic nie ruszałem twojej głowy.
Ej, ty masz drzwi w głowie?
Gadaj, albo dostaniesz zaraz. Dostaniesz klapsa i albo ty, albo ty, no.
Ej, to gdzie ty masz te drzwi w głowie, żebym wszedł do głowy?
Nie wytrzymię. A, to wszystko, to, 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 to wszystko przez Freddy'ego, to on mnie zmienia, ze mną jest coraz gorzej, mam czerwone oko, mam czerwone ręce, czerwone nogi, zamieniam się w tego wilkołaka, za dnia mogę nim...
Smileslow, to ty masz po prostu jakieś złe myśli. Ale, ale powiedz... Ale o czym myślałeś? O czym myślałeś?
Yy, nie wiem, nie wiem, z czymś czerwonym.
Co ty masz w głowie?
Słuchajcie, dosyć tego, mam plan, mam plan, największy, najlepszy plan.
Kiepsko z tobą. Dawaj, dawaj, podziel się z nami tym planem, no.
Freddy zawsze przychodzi do nas, do naszej wioski, ale my zbudujemy dzisiaj największą, najlepszą, najbezpieczniejszą tajną bazę.
Wow, baza!
Musimy, musimy chłopaki razem wspólnie, we trójkę, wybudować tajemniczą, najbardziej zabezpieczoną naszą wspólną bazę.
Uuu. Ty, no ja jestem za, ale czy, czy Nubek jest?
Zróbmy to!
Chcesz, Nubek, nam pomóc?
Nubku, pomożesz nam!
No, Nubek
Pomóc?
Robimy pułapki, mechanizmy,
oczywiście, że pomoże.
Pięknie!
Najlepsze bloki, najtrwalsze, naj, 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 o, zbudujmy ją tutaj, przeciwko Freddy'emu. Zobaczymy, czy on da radę, czy on przejdzie naszą banę. Ba
Bazę, bazę, bazę!
Czy on przejdzie naszą bazę? Oto jest pytanie.
No.
Budujmy, chłopaki, dawaj, materiały, ja nic nie mam, macie ma...
Eee, tylko
Patrzcie, ej, patrzcie, patrzcie, mam coś dla was.
Zaraz, czekajcie, jak ja mam budować, jak ja nie mam materiałów?
słabo z materiałami. No właśnie, ja tak samo, ja mam... Jedyne co mam, tylko sadzonkę dębu. Może wystarczy? O, to będzie nasza baza, będziemy się kryli, patrz.
Wow, jaka fajna, tajna baza, wow.
Ej, chłopaki, odwróćcie się, patrzcie.
Wow.
Oj,
Ła!
Co to się... Ej.
Ty! Co się stało? <laughs>
Tajna baza na drzewie, chłopie.
Zobacz, to jest tajna baza, zobacz. Jestem utajniony.
Ej.
Cyk. Połowę mnie widać, połowę nie.
Słuchaj, stawiasz.
Proszę bardzo. Ładnie zrobione. Proszę bardzo.
Co ty robisz? Ty w drzewie się kryjesz?
No, u, Krida, niezła Krida, patrz. Tajna baza Matrunera.
Chłopie, ty masz tajną bazę w drzewie. Jak ty to...
No, to jest moje...
ale mi się wydaje, że to nie wystarczy, chłopaki.
<laughs>
Trzymajcie skrzynki, patrzcie.
Co ty masz, Nubku?
Co masz w tych skrzynkach?
Tutaj mamy tak, jedną skrzyneczkę, tutaj
No.
Pokaż.
mamy drugą skrzyneczkę, tutaj mamy trzecią i czwartą.
Wow!
Wow, tak jest!
Jakie itemy!
<laughs> Najlepsze rzeczy, wiadro wody, T N T, tłoki, strzały, diamentowe rzeczy i budulec, tak!
Zobacz ile kobla, dirta, nubek! Skąd ty to wszystko wziąłeś?
Ziemia, bruk, przekaźniki, redstone'y, wszystko najlepsze.
Eee, magik się nie sprawdza swoich tajemnic.
Blok diamentu? Skąd ty masz tyle diamentu?
Ja cię... Patrzcie, nawet...
Oh.
<gasps> Trójząb!
Mamy wszystkie najlepsze rzeczy przeciwko Freddy'emu.
Uwaga! A masz! Wow! O masz!
Musimy go dzisiaj powstrzymać i zbudować najlepszą bazę. Działajmy, szybko, szybko, go, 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 go.
A masz!
Nie nawalaj mnie, ej, ogarnij się, Matruner.
No z tego trójzęba, patrz, w górę!
Ej, bo padnę.
Puu, poleciał, uwaga!
Co ty zrobiłeś?
Na główkę mi leci, pa!
Zapię, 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 moje, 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 moje.
Złapię go! Złapię! Ała! Na głowę złapałem.
<laughs> Na głowę zapaj. Zaraz, zaraz szybko skupmy się, bierzemy ziemię, bruk, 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 bruk. Budujmy, budujmy.
<laughs> Dobra.
Lawa, lawa, woda. Okej, szybko, szybko, szybko.
Weźmy to.
Dawaj, dawaj, Nubku, pomagaj nam, budujemy wspólnie, we trójkę, baza, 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 baza.
Yy, u, ile diamentów!
Tajna baza. Albo z diamentów ją zbudujmy.
Co jest grane?
Zbudujmy bazę z
Dobra.
Ja mogę z dirta budować.
diamentów. Ty z dirta?
Wow. Ja będę uzbrojony w cały w diamentowym i, i nic wam do tego, no.
Dobra. Okej, bierzemy to. Budujemy, ale czekaj, to drzewo, Nubek, zniszcz drzewo. Szybko, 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 budujemy bazę, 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 bazę.
Drzewo mamy ściąć? Dobra.
Okej, z tej strony.
Dobra.
Baza będzie z diamentów i z bruku. Dawajcie, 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 ona musi być w, tom, w tym kierunku, w tym kierunku.
Okej.
Dawajcie, chłopaki. Tutaj wybudujmy ją. Albo nie, za skrzynki. Yy, kilofa nie mamy. Nubku, nubku, kilof, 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 kilof. Dobra.
Kilof jest tam diamentowy, możesz wziąć, na pewno
Czekaj, trzymam drzewo.
Okej, okej.
ci się przyda.
Źle postawiłem, źle postawiłem. Czekaj, wykopuję.
Ty, no dobra, czekaj, baza, cyk, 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 okej.
Wykopuję te bloki. Ja muszę za tym, za tym, za tym. Tutaj dajemy. Okej, z tej strony.
Ja tutaj ścianę z dirta robię, chłopaki.
To! Jak się... Ej, nie, nubku, ogarnij się!
O.
No ale nie mam nic przy sobie innego, mam dirta tylko.
Chodź, damy radę wspólnie razem. Najlepsza baza, tak jest, tak jest, diamentów. Budujmy, chłopcy, szybciej, szybciej, spieszmy
Dobra. Cyk, cyk,
To ja wam tu
się, bo
cyk, cyk, cyk.
pomagam, ścianę tu robię.
Freddy, Freddy może przyjść w każdej chwili. Musimy się jak najszybciej przygotować i jak najlepiej damy radę. Dawaj, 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 dawaj. Z tej strony, z tej strony.
Wow, ile diamentów, wow.
Pracujemy we trójkę, we trójkę damy radę na pewno. Szybciej, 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 bo gdy noc nastanie, Gdy pojawi się księżyc, to ja mogę się zmienić w wilkołaka.
Dobra. Tu będzie może jakieś małe przejście.
Musimy się jak najszybciej pospieszyć.
Właśnie, do nocy musimy wy wytrzymać, musimy to bardzo szybko zrobić.
Tak, do nocy musimy się wyrobić, na pewno, no, na pewno, na pewno, na pewno. Dawaj, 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 dawaj.
Okej.
Ta baza będzie uu, bardzo długa.
Cyk, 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 cyk.
Tak, tu jest diament. Ej, nubku, nie, nubku, ej, ogarnij się, nie tak, nie tak.
No ale...
Ty, ale to bardzo długo nam zajdzie to budowanie.
Nie może być dirta w środku.
To będzie
O.
Nubku, zmień na
wytrzymałe.
Ej, di Dirt jest słaby, halo, weź ogarnij to.
diamenty, masz diamenty. Tak, nubku, nie możesz dirtem budować diamenta, ale nie tutaj, źle, nie na środku bazy.
No dobra.
Ach, nie wytrzymię z nim.
No, sorry, ale ty się nubkiem, no.
No weź, nubku, zniszcz to, tego dirta, ale już. Ja sobie brukiem buduj,
No, dobra.
Nubek, nubek.
brukiem, brukiem. Przeskakuję. Ło, widzieliście ten skok? Jaki piękny. Dobra, budujemy dalej, budujemy dalej.
Ty, ale mam więcej diamentów? Mam więcej diamentów, spoko.
Dookoła zrobimy coś takiego, że tu wykopiemy. Mamy jakąś łopatę diamentową? Łopata, łopata, łopata.
Jest, łopata, wszystko jest w, w skrzynkach, także możesz ko korzystać sobie, nie?
Tak, jest, jest. Okej, weźmy. Czekaj, muszę tu skoczyć jakoś, skoczyć muszę. Hops, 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 dobra, podbiegam.
Dobra.
Biorę ze skrzynki łopatę, ale czekaj, trójząb sobie też wezmę, to też sobie wezmę przy okazji.
O.
E, wezmę sobie teraz tak, mm, łopatę diamentową, oczywiście ona mi się mega przyda. I damy też T N T razem z minami. To będzie dopiero ko-, ko-, kozak.
Dobrze, że... Ale co, miny też będziemy robić dalej?
Ale miny, miny z T N T. Widzowie, jak zobaczycie miny, my będziemy mieć najlepsze pułapki na Freddy'ego.
Wow.
On musi paść.
Zobacz na nubka minę, jaką ma.
Ej, potrzebujemy więcej wiader lawy,
<laughs> Nubek.
Ja mam
nubku.
No, Nubek.
fajną minę.
Nubku, więcej lawy. Masz rozlać to lawem.
Więcej?
Lawą tutaj masz. Masz, ja, ja robię dookoła, ty rozleję lawę.
O, cyk, cyk, cyk.
Słyszysz?
Dobra, dobra.
Dobra, jest ładnie. Słuchaj.
Nubku, w te miejsca, które rozwalam, masz rozlać lawę. Jak nie rozlejesz tutaj, to nie wytrzymię. Dawaj, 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 dawaj.
Dobra.
Ale dobrze, już szybko biorę lawę.
Lawa, lawa.
Tak, tak, szybko, szybko.
Okej.
Słyszymy się.
Szybko bierz lawę, nubek.
Jak ja pracuję. <laughs> Kopię, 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 kopię.
Cyk, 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 cyk. Raz, dwa, trzy, cztery.
Jestem zawodowy kopiarz normalnie. Patrz jak nawalam. <laughs> Fajnie, diamentową łopatą fajnie się pracuje.
A nubek rozlewa lawę. A!
Co robisz?
Uważaj, nubek, bo się spalisz.
Ej, nubku, ogarnij się.
Prawie spadłem.
Nubek, tylko nie do lawy nie wpadaj, proszę cię, szybko.
Nubku, pokaż, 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 pokaż. Uważaj. O, dobrze rozlał. Nawet ma, może być. Git, git. Good, good. Dobra, tutaj trzeba przekopać to.
Dobrze rozlał, bo ja mu pomogłem, wiesz jakby to było, jakby Nubek sam ro- zrobił, nie?
A, bo ty mu pomogłeś. A, nubku, nubek musi się uczyć sam. A tutaj jeszcze kopmy, tutaj kup, tutaj.
No. Dobra, ja też zrobiłem tutaj dookoła.
Jeszcze więcej.
O, proszę bardzo.
Dawaj, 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 dawaj.
Tylko musimy tą górkę trochę skopać.
Pięknie wykopane. I tutaj, i tutaj weź wylej tego, lawę, lawę, nubku, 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 lawa,
Nubek
Cyk, cyk,
lawa.
wylewa.
A, uważaj, powodowałeś mnie!
cyk, cyk, jest zrobione.
No nubek oszalał, za szybko to <laughs> robi. Nubek. Dobra, bierzemy z tej strony.
Dobra.
Tutaj wylej lawę. O, ale mamy dookoła. Jak fajnie to zaczyna wyglądać.
Dobra, wszystko jest ładnie zrobione. Ej, to ta baza będzie konkretna.
Tak, tutaj będzie główne wejście. Tutaj będzie wejście nasze. Takie z tego składało się.
Cyk, cyk.
Czekaj, rozwalę tu. Tu będzie nasze główne wejście.
Okej, ja już lawy nie mam.
Zobacz, wejście i wyjście. Albo zróbmy wyjście tajemne od tyłu. I takie, wiecie, że nikt o nim nie będzie wiedział, tylko my. Ej, to będzie dobre.
A, mo a może zrobić właśnie inaczej?
To będzie takie przyjemne.
Co?
Wejście od tamtej strony, wtedy będzie trzeba całą bazę, będzie musiał...
Z jakiej strony? Ale to jest... Chyba że tutaj robimy wejście.
O, o tutaj.
Tutaj z tej strony możemy zrobić wejście.
O, no to jest dobry pomysł.
Czekaj, tu będzie na...
Z tej strony robimy wejście i zarazem wyjście.
Dobra, to ja tutaj poprawię. O, o.
A nie, wyjście możemy zrobić odwrotnie, żeby było też tajemnicze.
Cyk, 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 cyk.
O, o, ale to fajnie wygląda, już kozak.
Zrobione.
Tam jest jakaś dziura, ej, to, ten otwór musimy to wymienić. Ej, weź, muszę to, okej.
Ła! Ale dostałem plombę.
<laughs> Rozwaliłem cię. Dobra, okej, z tego podwyższamy to i jeszcze szybciej, szybciej. Musimy pracować jak mrówki. Bardzo, bardzo szybko, zwięźle.
Ty, ale od dołu nikt nam nie wejdzie chyba, nie będzie się kopał, co?
Więcej bloków diamentów. Uuu, baza będzie diamentowa nasza, e, brukowa i zarazem dirtowa, nubkowa.
O, tutaj o, zrobimy coś takiego. Nubek, a ty co robisz?
Nubkowa to lepiej.
Halo?
Kopię podłogę, a co?
Kopię podłogę.
Podłogę kopiesz? Będziesz zmieniał podłogę?
No, bo będziemy
No dobra.
To będzie bardzo tajna baza, bardzo tajna.
zmieniali panele.
Czekaj, tutaj jeszcze, czekaj, mam bruka, mam bruka, okej, mam bruk.
Dobra. Tutaj musimy tak.
Na razie jeszcze tutaj wybudujemy, dobrze, kolejne.
Ale zamiast bazy to lepiej sufit zrób, może lepiej.
Ja
Bo od, bo
Tak, zrób sufit.
sufit mam robić?
od, bo od dołu zanim on się przekopie, to wiesz, to będzie, nie
A co jak on potrafi
Sufit rób.
będzie problemu.
szybko kopać?
Jak ja szybko buduję, widzieliście chłopaki, jak ja szybko nawalam?
O, o.
Widzicie to, widzicie to?
Dobrze, dobrze, buduj szybciej, szybciej, smileslow, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Buduj, buduj, buduj. Buduję, buduję, buduję.
Dobra, tutaj już jest ładnie zrobione.
Musimy wyznaczyć tutaj e, fajne wejście.
O, o ej, taką lawę jak wy rozlejecie, to tutaj nie będzie szans do wejścia, ty.
Tak, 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 tak. Musimy ją...
O.
W, tutaj będzie główne nasze wejście. Tędy możemy wejść sobie.
A, a masz jakiś pomysł, smileslow, co zrobić z wodą? Czy, czy macie jakiś pomysł, czy nie?
Okej, tak robimy. Zobacz, tak, tak, tak. Byk, pyk. Tutaj mamy wejście, ale to będzie na takiej, to będzie na takiej zasadzie, że trzeba to przeskoczyć. O, ej, to będzie na zasadzie, że trzeba przeskoczyć lawę.
O.
Ty dawaj, obsydian.
Wow.
O nie, o nie, o nie, o nie, nie! Tylko nie obsydian!
Zabieraj tą wodę, ziom.
Ciężko będzie wykopać go! Uh, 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 uh. Nie, nie da rady.
O, o, no to teraz mamy problem.
Wylej lawę tutaj, wylej lawę tutaj. Lej ją, lej ją.
Nie mam lawy, nie mam lawy.
Yy, Dupku, lej lawę!
O.
Nie wodę, nie! Nie wodę, lawę, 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 lawę.
Lawę?
O.
Nie wodę, lawę! Tak, dawaj, dawaj, dawaj.
O. Nubek ma lawy, lawy, lawy.
No. Okej, super. I tutaj, żeby wejść, trzeba przeskoczyć. Patrz. Trzy, dwa, jeden, bum!
O, faktycznie, mały jumping powinien wlecieć, ty.
Widzieliście? Trzeba to przeskoczyć. A, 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 ratunku!
Pięknie.
Padę, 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 za jabłko, za jabłko! Szybko, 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 szybko. O, ugasił mnie, dziękuję, <laughs> przyjacielu.
O. Ugasiłem cię wiaderkiem wody.
Tu trzeba przeskoczyć.
Wow.
Ej, mam plan jeszcze lepszy. Wiecie co? Weźmy to jeszcze bardziej. Okej, teraz trzeba przeskoczyć.
Okej.
Dawajcie. Dam radę?
Nie no, teraz to jest hardkorowo.
<laughs> Dam radę. No czekaj.
Masz tu wodę.
Da radę, da radę, da radę, da radę, nubku. Da radę czy nie?
Czekaj, ja, ja ci pokażę, patrz, to musisz zrobić tak. Cyk, cyk.
Dałem radę, dałem radę, widzieliście?
Nie.
Dałem radę,
Nie
Teraz Nubek!
przeskoczyłem.
dałeś rady, bo wpadłeś do lawy.
Nie, nie, no spójrz, spójrz, dałem radę, tylko ja się palę cały czas. Yy, wezmę sobie wodę, patrz to, patrz to, czekaj.
No.
Okej, zobacz, zobacz, zobacz to, zobacz.
O, dzięki za T N T.
Biegnę, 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 biegnę. Widziałeś to? A, co? Ale przeskoczyłem, serio.
No, widziałem.
Nie, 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 przeskoczę to, przeskoczę to.
<laughs> Ej, dobra, nie bawmy się, bo zaraz... O nie!
Nie!
Przelałeś lawę!
Nie! No.
Nubek, no co żeś narobił? Zobacz, tutaj jest teraz obsydian, no.
Przeskoczę to, patrz, przeskoczę to, przeskoczyłem, widziałeś? Przeskoczyłem to.
Teraz tu jest obsydian, rozumiesz to?
Przeskoczyłem to. Patrz, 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 Manuel.
Panowie, musimy budować bazę dalej, bo inaczej będzie z nami kiepsko. Eee, proponuję dalej budować. Ej, co tu robi w ogóle dziura? Czy ja ją wykopałem, czy ktoś inny? Okej. Cyk, może tu zrobimy coś takiego. Okej, dookoła.
To Nubek Muruję to dirtem.
Dawaj, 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 Nubek. Musimy to zrobić przepotężnie.
Dawaj, Nubek! Takiego, zobaczcie, jak nasza baza się prezentuje. Nubek zaczął stawiać jakieś... Co to jest, Nubku?
To jest bekon to jest.
Jaki bekon? Co?
No to jest bekon, to się nazywa bekon.
Chłopie, bekon, bekon to ty możesz sobie zjeść.
Jak? Ja, ale, ale jaki, jaki, jaki bekon?
No.
Co to, to, to jest?
Be beton, o
Trzymam to w łapce
To się nie
beton.
i widzę bekon.
nazywa bekon. <laughs> Ej.
Beton!
Nubek myśli, że stawia jakieś bekony. Nie, no to nie są bekony, tylko bikony, bejkony, bejkony, bakony, bikony, blutu, blutu.
Nie wiem, trzymaj jedno. O.
A, a, wpadłem do wody. <laughs> Już przez przypadek, ej, do własnej pułapki, nie? Do, do lawy.
Ej, jak teraz wygląda baza? Jest okej?
Tak, tak, baza wygląda świetnie.
Okay? Jak według was?
Wejdę specjalnie do góry, pokazać widzom na e, dircie.
O.
Zobaczcie, jak to się ładnie już e, wygląda z góry. Nasza baza jest bardzo strzeżona, tajna zarazem.
O.
Teraz stawiamy kraty i tak dalej. Zobaczcie tylko na to, jak to wygląda!
O. Cyk, cyk, cyk.
Wow!
Ej, ja chcę też to zobaczyć.
Dookoła blok diamentu, kraty, lawa, bitcoiny, e, bitcoiny, co? Bekony?
I,
O, ty to
<laughs>
i nubek na środku.
aż tak wysoko się wdrapałeś. Ej, no to naprawdę ta baza to jest już teraz
Skrzynki, materiały.
Ej, ja jestem najlepszą
mocna,
O, nubek na
pułapką w tej
mocna.
środku.
bazie.
Nubek na środku. Dookoła jest strzeżona za pomocą...
Eee!
O, <laughs> do, do lawy wpadł matruner. Dookoła jest strzeżona lawa. W sensie <laughs> baza jest strzeżona lawą.
Tutaj będzie...
Dookoła mamy piękną lawę.
O, cyk, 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 cyk.
Tutaj na wejściu tak samo trzeba przeskoczyć aż cztery bloki, żeby dolecieć.
O.
Matruner tam jeszcze buduje dalej.
Proszę bardzo.
Nubek też robi kraty, więc super to fajnie zaczyna wyglądać. Tak jest.
Wow, wow, wow.
Budujmy dalej. Róbmy większą bazę, jeszcze lasery. Patrzcie, tutaj, żeby przeskoczyć, trzeba rozpędzić się, bo inaczej trafia się w lawę, ale przeskoczyłem. To dwoma skokami. Uuu, jeszcze tu nie jest dokończone. Zaraz, chłopaki, chłopaki, musimy dokończyć środek. Chociaż tak może być, bo generalnie z łuku jakbyśmy...
Co, niedokończone jeszcze jest?
Tutaj z tej strony, ale dobra, o, od środka nieważne, na zewnątrz ładnie, że się prezentuje.
Hmm.
Teraz przejdźmy do rzeczy, bo postawiamy, uwaga, trapy, miny, które będą wybuchać. Zobaczcie, jak ja to robię. E, biorę sobie T N T, następnie półpłytkę, dębowa płytka naciskowa i zobaczcie, jak się robi miny w Minecrafcie. E, kopiemy ziemię, następnie dajemy T N T, zobaczcie, czekajcie, pierwsze, na, na, dwa, na dwie bloki najlepiej, nie? Dwa bloki w dół, następnie ziemia normalna, później płyta naciskowa, gdy na to staniemy, T N T nagle wybucha, podpala się, to jest niesamowite.
No.
Ja bym zrobił też tutaj te miny przy wejściu. Stawiamy T N T, ziemia i płyta naciskowa. Musimy być ostrożni, żeby nie wejść, bo to mega walnie.
Nie no, z tymi minami to naprawdę będzie dużo, dużo łatwiej, no coś czuję.
Ej, koledzy, jak coś... O nie, nie! Dlaczego, dlaczego nie? Dlaczego to się stało? Nie, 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 nie!
A, i slow wodą!
O, o.
Było trzeba wodę rozlewać.
O, a właśnie woda, zapomniałem o wodzie, bo woda, woda
O. Dobra.
Ej, a co to za
amortyzatuje.
Wow.
płytka?
Ojeju, dobra.
Ej, co to za płytka jest?
Ej, co? Nie, Nubku, nie stawaj na to!
Mogę na to wejść?
Nie, nie możesz, nie, Nubku!
Co teraz?
Co ty robisz?
Nubek! Co żeś narobił?
Nubku!
Nie!
Nubku, nie!
No, ej, czemu to...
Nie wierzę w to, nubku.
Taki piękny tutorial był o tym.
Nie wytrzymię zaraz, no. Jak to nie ja, to
Aaaa.
Sorry.
teraz nubek wywali.
Ale...
No ja nie wiedziałem, że to wybuchnie.
Chłopacy, musimy to odbudować.
Ej, ale tu jest jeszcze jakaś płytka. Co to jest ta płytka?
Szybko, szybko, szybko.
O, kolejne T N T!
Ej no.
O, o.
Co ty robisz? Nie, no nie wytrzymię z nimi, postawiłem pułapkę, rozwalili. Ja ci nie dam rady.
Ej, ale każdy z nas wszedł w pułapkę, więc jest remis.
Mm. Dobra, pułapka na...
<laughs>
smileslow, pułapka na pewno działa.
No działa, ale no jeju, bud-
To jest pułapka na youtuberów.
<laughs> Przynajmniej działała, no.
odbudujmy to.
Zbuduj więcej pułapek, będzie okej.
Robimy jeszcze raz płyty naciskowe, tylko proszę, nie stawajcie koło tego.
To słuchaj, ja zrobię tak.
Please, please.
Ktoś będzie dziury kopał, ktoś będzie T N T stawiał.
Nie stójcie na tym. Dajemy T N T, następnie ziemia i teraz płytka.
Słyszysz, smileslow? Musimy współ... Musimy współpracować. Halo, panowie.
Tak, tak, współpracujmy, uwaga.
Słuchajcie, ktoś, ktoś dziury kopie, ktoś stawia T N T, a ktoś...
Dobra, ty kop dziury, ty kop dziury, ja stawiam ten.
Yy... Dobra, ja będę kopał dziury, no dobra, raz.
Dawaj, dawaj. Tylko nie stajcie na półpłytkę, bo to wysadzimy naszą
Wow.
O, półpłytka.
całą bazę. Ej, tutaj nie dam rady chyba zrobić, wiesz? Tutaj nie mam jak chwycić to.
No, tak słabo. Czekaj.
Chociaż czekaj, czekaj, o, dałem radę.
Musisz tam skoczyć i do góry się podbudować.
Dałem radę, dałem radę chyba. Czekaj, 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 dam radę, dam radę.
O.
Czekaj, o, teraz tak. E, nie, nie dam rady, czekaj, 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 czekaj. Tak, tak, okej i tak, dobra, dałem radę.
Ej, to Nubek idzie do bazy, żeby nie zepsuć nic.
Są tutaj miny, nie możemy stanąć na półpłytki.
Słuchajcie, musimy jak najwięcej T N T.
Nie możemy.
Dobra.
Okej, tutaj nie kop... Da radę? Tak, da radę, dobrze, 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 fajnie to robisz.
Dobra, o.
Teraz T N T i półpłytka. Dobrze, T N T, ziemia, półpłytka.
I to się nazywa teamwork, panowie, no to teamwork.
E, T N T, tak, T N T, ziemia, półpłytka.
Dokładnie, dwóch pracuje, a Nubek patrzy.
<laughs> Co?
<laughs>
T N T, ziemia, półpłytka. Ostrożnie, ostrożnie, żeby nie wejść.
Dobra, smileslow, uważaj.
E, T N T, ziemia, półpłytka. Ostrożnie, ostrożnie. Dobra, nubku, ty nie podchodź.
Dobra, ja tutaj T N T, T N T, T N T, T N T.
T N T, o tak, ziemia, półpłytka, ziemia, półpłytka.
Czyli tutaj T N T i tutaj T N T.
I teraz ziemia, półpłytka.
Raz, dwa. T N T.
E, ziemia, półpłytka, ziemia, półpłytka.
Yy,
A tutaj jeszcze.
T N T, T N T. O, tam będzie podwójne T N T.
Okej, okej, ostrożnie, ostrożnie chłopacy. Nie możemy kliknąć, nie możemy nadejść, no bo to, to, to są miny. Jak, jak się wejdzie na jedną, to już wtedy będzie boom.
Dobra.
E, okej, mamy, mamy, są miny gotowe, są miny gotowe, okej. Uwa-, uważajmy teraz. Nubku, Nubku, ty tam siedź na tych <laughs> na kratach, nie schodź
Wow, smileslow! smileslow!
Nubek siedzi w bazie.
tutaj do nas.
Mam pomysł! Zobacz na to!
Nie schodź.
Może byśmy zrobili tutaj ten system jeszcze. Czy nie?
Jaki system? Jaki chcesz zrobić system?
O, patrz na to. Czekaj, masz tego dropera tutaj? Oddaj go.
Było blisko.
To jest grane! Nie.
Widziałeś, jaki ładny dozownik ładny zrobiłem?
Nie wytrzymię.
Uwaga, uwaga, tylko proszę nie wchodzić na to.
Ej, co wy zrobiliście?
To jest masz...
Nubku, co to jest?
Ja robię warstwę kolejną.
To jest maszyna do strzelania. Nie, ro nie rozwalaj!
Ej, zaraz! Nubku, co zrobiłeś? O nie, on nam zamienił... Nubku!
Co?
Ła, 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 padam, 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 padam!
Teraz będzie bezpiecznie z dirtem.
No, to teraz jak już jest, patrz, tutaj maszyna do rozwalania, słuchajcie, no jak ja już mam zrobioną ładnie, yy, piękną...
Nubku, co ty zrobiłeś? No ej, on nam zamienił bazę w dirta.
Wow.
Co?
No, ale teraz będzie bezpieczniej.
Nubku! Nubku, co ty zrobiłeś?
Nie gadaj.
No, on, on okrył naszą bazę w dircie, w ziemi.
No to jest kamuflaż.
Ty, ale dobra, to będzie taka pierwsza warstwa, wiesz, takiej...
Jesteśmy kameleony.
Nubku, co ty narobiłeś?
Ho, ho.
Nie, nie wytrzymię.
No bo Nubek wie, co dobre.
Eee, okleiłeś naszą bazę dirtem, ty mały jeden.
Ale to jeszcze nie koniec.
Ale piękna, piękna baza, nubku, piękna baza.
Nie, zostaw, zostaw, nie, nie nawalaj, dosyć tego dirta. Dosyć, bo to brzydko wygląda. Musi być też ładnie.
Ej, mi się podoba,
Nubku.
No ale dirt jest
widzowie, napiszcie, że bardzo ładna baza.
Nie.
ładny.
Widzowie, ocencie bazę. Co wybieracie?
O, półpłytki.
Dobra, niech widzowie... Nie, nie, nie stawaj, nubku, ogarnij się. Słuchajcie, napiszcie w komentarzu, co wybieracie bardziej. Dirt czy diamenty, według nubka.
Oczywiście dirt. Dirt jest
Nie, niech widzowie,
Dirt versus
najładniejszy.
niech widzowie wybiorą w komentarzu.
diamenty.
Napiszcie komentarz, przypnę wam serduszko. Co wybieracie?
Ja bym oczywiście wybrał diamenty.
Dirt, ziemię czy diamenty?
Diamenty, diamenty, diamenty.
Głosujcie. Dobrze, okej.
Team dirt.
No to to mamy. Teraz co, co, no to... Gdzie ty jest?
Siemka.
Ej, nie, stój, czekaj, miałeś nam pomagać.
Nubek, ty idzie... czy ty idziesz spać?
Nubku! No on zwariował, nie, no Nubek, nie, no Nubek oszalał, nie, on, on idzie spać w dzień, no dobra, kij z nim.
Czy on poszedł spać sobie?
Chodźmy lepiej do naszej bazy, weźmy się, ubierzmy w nasze diamentowe rzeczy, bierzmy łuk, bierzmy strzały, bierzmy T N T, lawę, diamentowy miecz, diamentową siekierkę, jeszcze bierzmy sobie trójząb, weźmy miksturę regeneracji, strzała słabości, przekaźniki, wszystko bierzemy, ubieramy się teraz w diamenciki, elegancko.
Eee... No, musimy się ubrać, przygotować, weź sobie najbardziej potrzebne rzeczy do ekwipunku. A masz łuk? Masz łuk? Czekaj, ja sobie wezmę strzały spowolniające.
Tutaj dajemy trójząb, fajnie będziemy mogli rzucać, dajemy też sobie łuk, także będziemy nawalać w niego, jeśli by tutaj podszedł.
O.
Dobra, ja jestem gotowy, wypiję sobie miksturkę. E, nie, chociaż to jest regeneracja na dwadzieścia sekund, więc o, szybkość możemy też, szybkość możemy sobie wypić, okej, pijemy.
A masz łuk czy nie masz? Gdzie jest łuk? A tu jest łuk. Okej.
E, wejdźmy na górę, no i co, będziemy czekać teraz na Freddy'ego, aż on przyjdzie. E, zaczekamy i zwabimy może go tutaj. Oła, dostałem strzał. Co jest?
Mam łuk.
Coś mi uderzyło. Ej, zaraz, zostałem strzałą w rękę.
Nie wiem jak ty.
Kto mnie nawalnął?
W rękę?
No, to Freddy?
Nie wiem.
Eee...
Nie wiem, czy to Freddy, czy to Matruner przypadkiem.
Ej, no on, Matruner, nie strzelaj we mnie łukiem. Już myślałem, że to on. Przestraszyłem się. Bądźmy ostrożniej.
Ty, jo, jo, jo.
Nie wiadomo, kiedy on może przyjść po prostu, widzowie. Czy w nocy, czy w dzień, to jest pytanie. Więc stójmy i, i, i czekajmy na niego.
Co? Ej! Czy on przypadkiem już nie przylazł?
To on. To Freddy.
O.
Ale na styk mamy farta. Przyszedł za dnia.
Dobra.
Patrzy się na nas i na naszą bazę.
Czekaj. Ej, e, patrz, jak on tylko podejdzie, patrz tutaj.
Ej, a tam są, tam są miny, tam są miny.
Jak ja go strzelę, zobacz.
Czekaj, czekaj, nie, nie, uważaj, uważaj, uważaj.
Niech on tylko podejdzie od prawej strony swojej, to ja go ustrzelę.
Eee... Nie, nie, nie strzelaj tam, nie strzelaj tam, żeby ten...
Uwaga.
Freddy! Zapraszamy ciebie do naszej tajnej bazy. <laughs> Chodź tutaj. O, idzie, idzie, idzie. Czekaj, o, depnął w miny, tak to działa!
O masz! Wow! Dobra!
Dotyka, rozwala się, dobrze, dobrze, dobrze.
Uwaga, strzelam! Strzelam!
Dawaj do niego w łuku, w łuku, w łuku.
Strzelam, smileslow! Wow, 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 poszło!
A masz, a masz, tak, dostaje, pali się, dobrze, dobrze, dobrze.
Jak nawalam w niego strzałami, dawaj!
Nawalamy w, z łuku, z łuku go, dawaj, dawaj, w dynkę dostał.
Cyk!
Co strzała się odbiła?
Cyk!
O ty mały, czekaj.
Od niego się odbijają strzały?
No, a masz, dostał, a masz.
A masz!
A masz!
Nawalam w niego, nawalam w niego.
A masz! A masz!
No dobra, tam skupmy się!
A masz!
Nawalaj Freddy'ego!
A masz!
Czekaj, walnijmy go. Dostał w głowę! Nie we mnie, matruner.
Czekaj, ja go zaraz...
Dostał, co odbiła się strzała w jego głowę!
O masz! Wow!
Trójząbem go, dawaj, trójząbem! A masz, czekaj, czekaj!
Trójzębem dostał!
I w głowę mu! Odbiło się!
Co jest grane?
Jakim cudem?
Ty, on jest niezniszczalny?
Dlaczego to się od niego odbija? O, o!
Ty zaraz przyle... O, czy on zaraz tu wejdzie do tej bazy naszej?
Mamy, co jest grane? On wszedł do naszej bazy! O! Matruner, matruner, o nie, o nie, o nie, o nie, on jest w środku, jest w środku!
Czekaj, wylewam wodę, żeby on tutaj nie mógł wejść szybko.
Biegnij, biegnij do niego, biegnij do niego, matruner, bierz go, bierz go, matruner!
O masz! Wow.
Idź do niego, idź do niego!
Czekaj, spróbuję go z miecza! A masz ty!
Bierz go, bierz go, bierz go!
Wow! Trzy serduszka mi zostawił!
Jest w naszej bazie. Czekaj, gdzie on jest, gdzie on jest?
Smileslow! Jest problem.
Eee, nie widzę go.
On jest mega mocny i biega na dole, patrz, w tym drugim pokoju jest.
Bądź ostrożny, bo on jest bardzo szybki.
Dobra, ja sobie wypiję regenerację, mikstur...
Słyszysz?
O! Ty czymś rzucił we mnie, strzelił czymś.
Gdzie on jest? Ej, o tam stoi. Rzuca trójząbem na mnie.
Trójzębem!
No, a, dostałem trójząbem. Wbił we mnie. Ej, znowu dostałem. O, nawala we mnie. I w ciebie też.
Wow! Dobra, wow!
Czekaj, a masz! Mm.
Prawie do lawy wpadłem.
On wyszedł z naszej bazy, tam się znajduje.
Wow, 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 wow. Ile on tych trójzębów ma?
Matruner, wylejmy lawę albo T N T. Nie, wybiega, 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 widzę go.
A masz! A masz!
Wybiegł. Nie wejdziesz do nas, słyszysz?
Wow!
Zamuruję od dołu, zamuruję od dołu.
Ty, jak on tym trójzębem nawala!
To? Czekaj, czekaj, zamuruję, zamuruję, dirtem zamuruję.
Uuu, czyk, strzał!
Szybko, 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 szybko. A, dostałem.
Dobra, stoi teraz w dobrej pozycji, uwaga, strzelam, strzelam, strzelam!
Zamurowałem dirtem.
Uwaga! Dobra, cyk, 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 cyk!
Nubku! Pomóż nam.
Patrz, dostaje, zobacz!
Dirtem, dirtem, muruję, muruję. Zamurowałem, zamurowałem wejście.
Smileslow, zobacz, czy on atak...
Czekaj, szybko, szybko.
Dostaje, czy nie?
Co? Dostał czy nie?
Dostaje, czy nie? Patrz, patrz na niego.
No nie wiem. Co?
Dostaje, czy nie z tych strzał?
Weź mu walnij w głowę, łepetynę!
Cyk, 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 nawalam cały czas w niego.
A masz! Czekaj, o, dostał, o nie, nie, celuję, też nas strzela.
Tyk, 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 tyk.
Z łuku, o, dostałem. Co ty nawalasz w niego? Z tego?
Ale nie, nie trafiam. Pa, a masz, a masz.
<laughs> Ej, to nie działa w ogóle ta, ta pułapka.
Ty, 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 ty.
Ta pułapka nawala, ty, ten zowcik nawala na środek.
Za, za daleko.
Na środku tam w ogóle Freddy'ego nie ma, ta, to, to nawala tam.
No bo on zmienił pozycję, on jest, wiesz, zwinny, patrz.
O nie, on skacze po tych. Patrzy się na nas.
Uuu. Dobra, lecę na niego z siekierą.
Freddy, nie wejdziesz tutaj, nasza baza jest lepsza, słyszysz?
Chodź tu. A masz, a masz.
Wal go, wal go, wal go.
Wow. Wow. Dobra, odrodziłem się, zobaczcie, co z naszej bazy zostało. Gdzie jest Freddy? Gdzie... Jest! Patrzcie, stoi tam! Jest w bazie! Dobra, widzowie, jak widzieliście, no jest to przepotężna postać. Ciężko nam cokolwiek zrobić z nią. Drodzy widzowie, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał, bo baza wyszła nam trochę spoko, ale trochę... Freddy jest zbyt mocny, żebyśmy mogli cokolwiek mu zrobić. Dzięki za uwagę, pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, zapraszam również na mój drugi kanał matruner kropka p l Games, koniecznie wbijajcie. Dzięki, to by było na tyle, do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami, trzymajcie się gorąco, pa pa!